Dzień dobry, dzieci. Witam serdecznie wszystkich uczniów na kolejnej lekcji muzyki. Na dzisiejszej lekcji nauczymy się śpiewać piosenkę pod tytułem Jawor oraz przypomnimy sobie nazwy nut i oczywiście wartości rytmicznych. Zapraszam do udziału w lekcji. Uwaga, uwaga! Na monitorze pojawiły się nuty do piosenki oraz tekst. Spróbujemy się zapoznać z tekstem piosenki. Ja przeczytam, a wy za mną powtórzycie. Uwaga! Jawor, jawor, jaworowi ludzie. Powtórzymy. Jawor, jawor, jaworowi ludzie. Druga linia. Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Trzecia linia. Ja czytam, wy powtarzacie. Budujemy mosty dla pana starosty. Uwaga. Budujemy mosty dla pana starosty. Kolejna linia. 1000 koni przepuszczamy. 1000 koni przepuszczamy. A jednego zatrzymamy. A jednego zatrzymamy. Uwaga, uwaga, tekst na pewno jest znany, piosenka również jest znana, więc przeczytamy sobie wspólnie tekst. 3, 4. Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Bardzo ładnie. Słuchajcie, widać też na naszym ekranie, ja może teraz zbliżę. Uwaga, o, jeszcze lepiej widać, podniesiemy. Słuchajcie, widać też nuty, ale co nas interesuje na razie? Nas interesują wartości rytmiczne nut. Uwaga, uwaga, kółko zamalowane i kreska, przypominam, że to ćwierć nuta. Kółko zamalowane, kreska i ogonek, przypominam, że to jest ósemka. Sylaby rytmiczne ćwierć nut to ta. Sylaby rytmiczne ósemek to ti. Uwaga, uwaga, jak to wygląda w teorii. Widzimy, mamy ćwierć nuty i mamy Słuchajcie, rozkładamy nasze rączki i próbujemy troszkę poklaskać. 3, 2, 1 i ta, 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 ta. I raz szybciej. Ti, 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 ti. Bardzo dobrze. A teraz uwaga, uwaga, wracamy z powrotem do naszej piosenki. Też tutaj mamy takie same wartości rytmiczne, jak mieliśmy przed chwilą. Uwaga, uwaga, rozkładamy ręce i spróbujemy sobie wyklaskać, oczywiście nazywając wartości rytmiczne odpowiednimi sylabami. 3, 2, 1 i ta, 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 ti, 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 ti. Pięknie, pięknie. Na końcu mamy dwie kreski i dwie kropki. To jest znak repetycji. Repetycji, czyli informacja dla nas taka, że utwór musimy wykonać jeszcze raz. Więc uwaga, teraz będziemy klaskać, nie będziemy już czytać sylab wartości rytmicznych nut, tylko przeczytamy sobie z tekstem. Uwaga, ale rozkładamy rączki i będziemy wszyscy pięknie klaskać. 3, 2, 1 i Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Pięknie. Uwaga, uwaga. Znamy tekst, znamy rytm, więc bierzemy się teraz za melodię. Jesteście gotowi? 3 i Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Uwaga, uwaga. Wydaje mi się, że śpiewacie bardzo dobrze. Ale uwaga, spróbujemy jeszcze raz. Dołączymy teraz wyklaskiwanie rytmu. Uwaga. Śpiewamy i klaszczemy. 3 i Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy.
Pięknie. Uwaga, uwaga, to ostatni raz teraz śpiewacie, klaskacie sami. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, start! Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. No pięknie, muszę wam pogratulować. Uwaga, uwaga, drodzy uczniowie, teraz poważna sprawa się nam tu kłania, a mianowicie nazwy nut. Mamy tutaj nazwy nut. Nuty te występują w piosence Jawor. Jak widzicie, są tutaj te same nuty zapisane, co w naszej piosence Jawor. Nazwy solmizacyjne tych nut brzmią: jest sol na drugiej linii, jest mi na pierwszej linii. Pojawia się też la, ale ani nie na linii pierwszej, ani nie na linii drugiej. Dźwięk la pojawia się, kto już wie? Nie jest to ani linia, ani pole, ani pierwsza linia, ani druga linia, tylko właśnie odpowiedziałem przed chwilą, pole. Jest to pole. Uwaga, uwaga, jak liczymy, nie jest to pierwsze pole, ale jest drugie pole. Więc powtórzymy jeszcze raz. Dźwięk sol, linia druga, dźwięk mi, linia pierwsza i dźwięk la, drugie pole. Więc uwaga, uwaga, wróciliśmy do naszej piosenki. Druga linia, dźwięk sol. Pierwsza linia, dźwięk mi. Sytuacja się powtarza, sytuacja się powtarza. Szukam dźwięku la. Widzicie, gdzie jest dźwięk? O, jest! Dźwięk la jest. Na drugim polu jest dźwięk la. Super. Znalazłem kolejny. Popatrzcie. I tu jest dźwięk la. O, tu jest dźwięk la. I tu jest dźwięk la. Super. Uwaga, uwaga, wracamy ponownie do naszego ćwiczenia. Tutaj mamy troszkę mniej tych nut. Uwaga, jak widzimy, nuty są zapisane na pięciolinii. Więc kochani, jeżeli mamy nuty napisane na pięciolinii, możemy tę melodię zagrać i możemy tę melodię również zaśpiewać. Uwaga, podam dźwięk sol. Tak brzmi sol. Sol, Tak brzmi mi. Mi. I jest jeszcze inny dźwięk. La. La. Teraz uwaga, zapamiętujemy brzmienie tych dźwięków. I spróbujemy sobie wykonać ten mini utwór muzyczny. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Uwaga. Sol, mi, sol, la, sol, la, sol, mi. Pięknie, uwaga, powtórzymy jeszcze raz. Sol, mi, sol, la, sol, la, sol, mi. No super, super. Słuchajcie, ale patrzymy na dół, już nie mamy podpisanych dźwięków. Już są same nuty. Więc uwaga, będziemy musieli sami rozszyfrować. Można tam ewentualnie, jak ktoś nie będzie wiedział, to zerknie do góry. Popatrzcie, to jest tak prawie równo, równo napisane. O, tu będzie problem. Tu jest inna nuta. O. Dobra. Uwaga, jak widzimy, mamy nuty na drugiej linii, na pierwszej linii i jeszcze, o, znalazłem, na drugim polu był dźwięk. Tak. Uwaga, więc spróbujemy. 3, 2, 1 i sol, mi, sol, mi, sol, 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 la, sol, mi. Pięknie, przeczytaliśmy. Uwaga, spróbujemy zaśpiewać. Sol, mi, sol, mi, sol, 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 la, sol, mi. No rewelacja. Słuchajcie, ale jak widzimy, znamy też te wartości rytmiczne. Zamalowane kółko kreska, zamalowane kółko kreska, ogonek. Więc teraz i śpiewamy, i klaszczemy. 3, 2, 1, start. Sol, mi, sol, mi, sol, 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 la, sol, mi. Jeszcze raz. Sol, mi, sol, mi, sol, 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 la, sol, mi. Super. Uwaga, uwaga, co teraz się pojawiło na waszych ekranach? Pojawiły się cymbałki. Słuchajcie, żeby przeprowadzić kolejne ćwiczenie, będziecie musieli wrzucić na pauzę mój filmik i szybciutko przerysować cymbałki. Ja też mam problemy z rysowaniem, więc poprosiłem moją młodszą córkę, aby mi wykonała ten piękny rysunek.
No trzeba przyznać, że jest rewelacyjny. Słuchajcie, więc szybciutko przerysowujemy cymbałki do zeszytu i powracamy tutaj do mnie. Słuchajcie, jak widzimy, mamy tutaj na samym dole napisane nazwy solmizacyjne dźwięków. Widać? Chyba widać. Jest dźwięk mi, jest dźwięk sol i jest dźwięk la. Uwaga, na cymbałkach pojawiły się nazwy literowe dźwięków. Nie ma sol, tylko jest G. Nie ma la, tylko jest A. Nie ma mi, tylko jest E. Dźwięki, które występują na cymbałkach, to C, D, E, F, G, A, H, C. Dźwięki też te doskonale znacie ze szkoły, bo uczyliśmy się o nich na lekcjach. Słuchajcie, słuchajcie, zamieniamy teraz nazwę sol na G, la na A, mi na E. Uwaga, uwaga, i teraz jestem ciekawy, jak z waszą pamięcią. Kto ma super pamięć, powinien pamiętać dźwięki, które występowały w utworze. Więc jak już macie przepisane, przerysowane te cymbałki, to uwaga, bierzemy ołówek, kredkę, cokolwiek do pisania i teraz będziemy grali na wirtualnych cymbałkach. Jesteście gotowi? Ja wam jeszcze podpowiem, jakie dźwięki, a jak pamiętacie, to możecie je czytać razem ze mną. Uwaga, 3, 2, 1 i sol, mi, sol, mi, sol, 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 la, sol, mi. Rewelacja. Teraz uwaga, dźwięki solmizacyjne zamieniamy na literowe, czyli czytamy litery 3, 2, 1 i G, E, G, E, G, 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 A, G, E. Uwaga, uwaga! Spróbujemy jeszcze raz. 3, 2, 1 i G, E, G, E, G, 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 A, G, E. Teraz uwaga, uwaga, sami głośno śpiewacie, a ja gram z wami na cymbałkach. Uwaga, 3, 2, 1 i G, E, G, E, G, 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 A, G, E. Pięknie. A teraz zamienimy nazwy dźwięków na pierwsze słowa piosenki, czyli jawor, jawor, jaworowi ludzie. 3, 2, 1 i jawor, jawor, jaworowi ludzie. Co wy tu robicie?
Budujemy mosty dla pana starosty. I teraz uwaga, będzie inaczej. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Super! Pięknie. Kto chce, może sobie powtórzyć filmik i zagrać ze mną do samego końca na wirtualnych cymbałkach. Jeżeli by zdarzyła się taka sytuacja, że macie w domu prawdziwe cymbałki, zachęcam jak najbardziej do grania na prawdziwych cymbałkach. Uwaga, uwaga i na sam koniec, na pożegnanie odśpiewamy ostatni raz tę znaną i lubianą piosenkę.
Uwaga, raz, dwa, trzy i jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy.
Bardzo serdecznie dziękuję za udział w lekcji. No i żegnamy się. Do widzenia, dzieci. Dziękuję. Pozdrawiam.